Było powiedz dwa słowa.
Kochani, jest mi niezmiernie miło i jestem bardzo wzruszona, że mogę z dzieciakami, z ziarenkiem moim, które zainspirowało mnie do założenia tej fundacji, z Zosią, siedmioletnią dziewczynką z zespołem Downa, wraz już z jej przyjaciółmi Adasiem i Mają świętować po raz kolejny na warszawskich Bielanach ten bardzo ważny dla nas dzień. Z całego serca, drogi Wojtku, dziękujemy. Tutaj ten jeden dodatkowy chromosom.
A?
E, tak. Z całego serca dziękujemy za tak ciepłe przyjmowanie naszych dzieciaków.
Dziękuję.
E, bardzo dziękuję wszystkim, którzy tą fundację ze mną tworzą, e, bo mamy wspaniałych przyjaciół, którzy też do tego bardzo w tą fundację wierzą jak ja. Asia, Piotr, wszystkie rodziny, które się angażują, ich dzieci, które oddają serca dzieciom właśnie z tym dodatkowym chromosomem. Dzielimy się wszyscy z nimi ogromną miłością, jesteśmy wdzięczni, że są z nami i oby nam starczyło wszystkim siły, by dla dzieci stworzyć jak największe centrum możliwości, w którym będą się wspaniale czuły, by wszystkie dzieci normatywne chciały z naszymi dziećmi być i nasze dzieci wspierać. Serdecznie dziękuję za to gorące przyjęcie nas.
Po mszy świętej koniecznie odwiedźcie stoisko Fundacji Little by Little. A teraz Zuzanna. Gdzie jesteś, Zuzanna?
Zuzia zaśpiewa hymn naszej fundacji.
Śpiewaj.
Powolutku, pomalutku działać wspólnie aż do skutku. Krok za kroczkiem, tak na próbkę, stawiam naprzód małą stópkę. Stópki małe, więc powoli znajdą drogę dobrej woli. Stópki małe, więc powoli znajdą drogę dobrej woli. Wspólną drogą wprost do celu, wesprzyj projekt przyjacielu. Pomalutku, powolutku, raz za razem, ale razem. Stópki małe, więc powoli znajdą drogę dobrej woli. Stópki małe, więc powoli znajdą drogę dobrej woli.
Bez wytchnienia, serc oddechu, taki spacer wart jest grzechu. Więc powoli znajdą drogę dobrej woli, stópki małe, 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 więc powoli znajdą drogę dobrej woli. Dobrej woli.
Brawo! Fundacja Little by Little Zuzia. A za chwilę, a za chwilę tutaj w kościele Kaja i Jasio Prusinowscy, nasi przyjaciele, dobrzy znajomi, dlatego że od niepamiętnych lat